Cześć, witajcie na moim odcinku po długiej przerwie. Niestety miałem bardzo duże problemy z dźwiękiem, ale teraz już to poprawiłem, dlatego gramy w Slither.io. Gramy na razie nie na internet. O Boże. No ja chcę w jakiegoś wlecieć, bo ja nie umiem tak sterować, muszę zmienić. Jak to się zmienia? O tak, dobra to. No i tak, gramy w boty. To są boty, na Wi-Fi są normalni ludzie. Oni tam grają na hardcore, tak bardzo dużo jest takich, wiecie, akcji, jak to się mówi. Tutaj boty nie są głupie. Zrobimy challenge, mam taki pomysł, żeby na drugi odcinek zrobić challenge, żeby jeść tylko te kropki, które się pojawiają na mapie i te, które wypadają z gąsienic, gdy szybko biegają, a gdy się, tak jakby powiem, niszczą, to wtedy ich nie zbieramy, chociaż to będzie bardzo kuszące. Jeden na to odcinek poświęcę, także zostawiacie łapki w górę, a ja dla Was to nagram. Odcinki będą co niedzielę raczej, no prawdopodobnie co niedzielę. No dobra, nigdy jeszcze nie byłem w topce. Slither.io jest bardzo stary, nie wiem, czy to powtarzałem, ale cały czas ta gra wciąga. Nawet jak wejdziemy na to Wi-Fi, zobaczycie, że i tak dużo ludzi w to gra. Dobra, szybko sobie popłyniemy, <laughs> ha, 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 poślizgamy się. To jakiś bip bip. No nie, chciałam go porobić, ale się nie udało. Dobra, może teraz online. Coś stało? What? Widzicie to? Co jest? Halo? Co jest? Cześć, przepraszam za to, ale to był jakiś błąd, nie miałam internetu. Teraz będę grać tylko w Play Against, nie w Play Online. No to tak. Slither.io to bardzo stara gra. Ja jeszcze nigdy nie byłem w topce.
To jest takie okropne. W ogóle to sterowanie jest fajne. Nie wiem, takie jak w Among Us na przykład można też sobie ustawić takie kółeczko. No. Jest takie migające. <gasps> No nie, no ja dzisiaj mam jakiegoś pecha. W ogóle. Dobra. Dzięki. Nadia Craft. Dobra, muszę się bardzo skupić, bo już się zdenerwowałem. To jest takie wciągające. Już jestem większy, więc ta mapa jest w ogóle taka jakby plastry miodu, <laughs> takie robaki, bo ogólnie to się kojarzy z robakami, gąsienice itp. Itd. Tutaj Goku jakiś jest. Zaraz wam pokażę takiego jednego tutaj skina w Slither.io. I może teraz o. Jest taki skin, nie wiem czy, bo tutaj są ogólnie skiny krajów. Na przykład taki jest z gwiazdkami niebieski, ale jest też na przykład taki jak Polska ma. Tylko że jeden taki haczyk, że po prostu tak wygląda jak polski, ale nie wiadomo czy to polski. Takie wow. On teraz przez to szybkie bieganie tyle tych kropków zgubił. Kropków, kropek, <laughs> haha. Dobra, tutaj kolejnego.
Dobrze. Jest. Normalnie wąż owija w bawełnę. Ha! Zmniejszamy powoli kółeczko, <laughs> jak się kręcą w ogóle. Dobra, jeden jest. No nie! Dobra, to było do przewidzenia. Myślę, żeby to już było na tyle. Jestem taki zdenerwowany. Zmontuję szybko ten odcinek, wleci do Was. Jeżeli chcecie więcej Slither.io, wrzucajcie łapki w górę, a ja co niedzielę będę wrzucał filmy. Może nie tylko ze Slither.io, ściągnę sobie jeszcze jakąś inną grę, zobaczymy. Także na razie. Cześć. Znowu dogrywam obiecany skin pokazany. Zaraz go znajdę. Musi gdzieś tu być. Bo są różne flagi, na przykład Ameryki. To musiał być ta, nie ten. O ten, tak, to jest chyba polski. Także zostawiajcie łapki w górę. Ja znowu się z wami żegnam. Pa!